Siemaneczko, witajcie w kolejnym vlogasku waszego ulubionego profesora. Dzisiejszy filmik poświęcam technologii pięć V zastosowanej w Audi Volkswagen. Słuchajcie, co to znaczy pięć V? To znaczy, że mieli pięciowoltowe systemy elektryczne? Nie, wyobraźcie sobie, że przez jakiś czas koncern Audi Volkswagen stosował pięciozaworowe głowice. Co to znaczy? Spójrzcie, przygotowałem taki przekrój głowicy. Jest to przekrój głowicy z jeden osiem turbo, aczkolwiek posłuży ona, żeby Wam pokazać, na czym polegała ta technologia pięć V, pięciu zaworów w głowicy. Dlaczego Audi to zastosowało? Dlaczego już nie ma tych silników, już się tego nie stosuje? Mordeczki, znacie takie hasło Audi przewaga dzięki technice. W dzisiejszych czasach każdy się z tego śmieje, wyśmiewa różne rozwiązania, które są delikatnie mówiąc problematyczne i jakby to hasło odeszło troszeczkę tak w zapomnienie, ale jeśli cofniemy się, kurde, trzydzieści lat wstecz, dojdziemy do czasów, kiedy naprawdę Audi przewaga dzięki technice coś znaczyło. Słuchajcie, w latach osiemdziesiątych koncern Audi chciał zdominować amerykański rynek. Zdominować, no wiecie, to brzmi głupio i naiwnie, nie da się zdominować czegoś, gdzie się w ogóle nie ma żadnego miejsca praktycznie. Natomiast Audi chciało się pokazać, po prostu chciało zdobyć jakieś swoje miejsce na rynku amerykańskim i musieli zrobić coś ekstra. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym na torze, tam gdzie są wyścigi NASCAR, na torze Talladega, Audi pięć tysięcy C S pobiło rekord średniej prędkości toru i to było trzysta trzydzieści jeden kilometrów na godzinę. Trochę szybko. Audi pięć tysięcy C S to jest tak naprawdę Audi setka. No dobra, Audi setka na rynek amerykański to było Audi dwieście. O ile dobrze pamiętacie filmiki profesora, wiecie, że tam był taki bardzo fajny silnik dwa i dwa turbo. Świetna jednostka. Słuchajcie, aby ten silnik miał ogromne parametry i udało się zrobić takie wyniki, jakie zostały zrobione, inżynierowie Audi zaprojektowali głowicę pięciozaworową. I właśnie w tym Audi pięć tysięcy C S był silnik dwa i dwa litra, turbo doładowany, słuchajcie, sześćset pięćdziesiąt koni mechanicznych. Poza tym cały ten samochód został totalnie przerobiony, został obniżony, odchudzony, on ważył około tony, także z tej Audi dwieście no to została może troszeczkę tylko taka skorupa, ale i tak głównym osiągnięciem był silnik, była głowica Pięciozaworowa, czyli pięć zaworów na cylinder, tam było pięć cylindrów, dwadzieścia pięć zaworów w sumie było w tym silniku. I tamten rezultat, tamten efekt przetrwał do dzisiaj, ponieważ już w latach dziewięćdziesiątych wyjechały pierwsze silniki pięciozaworowe koncernu Audi Volkswagen. Mordeczki Audi, Volkswagen, Seat, Skoda, czyli tak przekrój wszystkich samochodów dla ludu. Jednostki też duży przekrój, ponieważ od rzędowych czwórek jeden osiem turbo, jeden osiem wolno ssącego, no dwa i dwa tylko tak tutaj napisałem, tak naprawdę dwa i dwa to był tylko ten ewenement w Audi pięć tysięcy C S Talladega. Następnie V sześć dwa i cztery, dwa i siedem bit, dwa i osiem litra, trzy zero, V osiem trzy i siedem, cztery i dwa litra. Te silniki były wyposażone w technologię pięciu zaworów. Teraz przyjrzyjmy się głowicy z jeden osiem turbo, jak jest zbudowana i o co tam chodzi w tych pięciu zaworach. Zobaczcie mordeczki, mamy tu przekrojoną głowicę z jeden osiem turbo. Spójrzcie, tutaj mamy stronę wlotową, czyli tędy wchodzi mieszanka świeżego powietrza z paliwem. Natomiast z tej strony mamy stronę wylotową, tam mamy kolektor turbosprężarki lub w wersji wolnossącej mamy po prostu kolektor wydechowy. No i spójrzcie, tutaj widać idealnie te nasze pięć zaworów, które jest <laughs> gwiazdą tego odcinka. Trzy zawory, zobaczcie, trzy mniejsze zawory są to zawory ssące, dwa zawory, tutaj te większe, to są zawory wydechowe. I słuchajcie, i tu kilka kwestii od razu możemy wyjaśnić na tym etapie, bo tu jest troszeczkę ewenement, bo zazwyczaj jest tak, że zawór ssący jest większy od wydechowego. I odpowiedzmy sobie, dlaczego tak jest. Zawór ssący zazwyczaj jest większy od zaworu wydechowego, ponieważ to trudniej jest zaciągnąć do cylindra powietrze z paliwem, czyli mieszankę lub samo powietrze. Jest po prostu ciężej, ponieważ tłok z-, musi zassać. Tutaj wchodzi sprawność silnika i tak dalej. Jest to trudne, żeby napełnić ten cylinder świeżą mieszanką. Natomiast jeśli chodzi o wydech, mamy sprawę bardzo ułatwioną, ponieważ wydech następuje po spaleniu mieszanki paliwa z powietrzem, czyli spaliny są po prostu pod ciśnieniem i łatwiej jest z cylindra usunąć coś, co ma nadciśnienie, niż zassać coś z atmosfery. I z tego wynika właśnie konstrukcja zaworów, kanałów dolotowych, wydechowych. Zawsze ten dolot jest większy, żeby ułatwić wymianę tego ładunku. Dlaczego w silniku pięciozaworowym zawory ssące są mniejsze niż wydechowe? A to dlatego, że są po prostu trzy i musiały być zmniejszone, aby po prostu weszły do tej głowicy, aby się zmieściły tutaj w tej powierzchni. Przyjrzyjmy teraz się konstrukcji przekroju hehe, tej głowicy, bo to jest w sumie najciekawsze w tym wszystkim. No, zaworu wydechowego nie przekrajam, bo w sumie jest nudy, nie ma tam nic nadzwyczajnego. Natomiast tutaj mamy przecięty zawór ssący. Fajnie możecie sobie zobaczyć tutaj te powierzchnie na czerwono zaznaczone. Jest to materiał głowicy. Spójrzcie, jest tutaj całkiem grubo. Mimo wszystko ta głowica niestety była pęknięta tutaj po gwincie. Niestety już się nie nadawała do naprawy. E, tutaj te przestrzenie, patrzcie, wyjmę tylko zawór ssący. Te przestrzenie są często poddawane tak zwanemu portingowi głowicy. Tutaj, tak jak widać, jest do tego materiału. Głowice jeden osiem turbo przez szereg lat produkcji zmieniały się konstrukcyjne, były szerokie kanały, wąskie kanały, ale też znawcy wiedzą, że różne drobne niuanse w konstrukcji łożysk i tak dalej też były. Różniły się też sposobem sterowania wałkiem ssącym, były zmienne fazy rozrządu oraz były wersje bez zmiennych faz rozrządu. Tutaj, no to już widać, że to jest gniazdo świecy zapłonowej. Tutaj mamy seryjny zawór, który występował w tej głowicy. Dzięki uprzejmości Łukasza ze Szlifmotu mam jeszcze dwa zawory Wam do pokazania. Spójrzcie, jest to zawór, to jest cacko, to jest zawór z Inconelu Supertecha. Taki zawór kosztuje jakieś sto osiemdziesiąt złotych. Zobaczcie, od razu Wam pokażę, jak jest dużo większy. Tutaj mamy zawór Paradowskich, coś takiego, on jest z kwasówki zrobiony, już jest nieco tańszy niż ten z Supertechu. Natomiast tutaj mamy zawór ssący seryjny. Nie wiem, czy to zobaczycie. Minimalna różnica tutaj jest około jednego milimetra różnicy w średnicy zaworu. Natomiast konstrukcja samego grzybka, tak jak widać, jest inna. Tak jak tutaj przyrównamy ten zawór z Supertechu, no to widać, że grzybek jest bardziej płaski, te kształty są tutaj zmienione. No prawdopodobnie chodzi o to, aby zapewnić jeszcze lepsze przepływy w tej głowicy i osiąg- umożliwić osiąganie jeszcze większych mocy. Na pewno Waszą uwagę zwrócił nieraz wałek ssący z takiej głowicy z silnika jeden osiem turbo. Dlaczego krzywki wałka ssącego są delikatnie względem siebie przesunięte? I w tym silniku wcale nie chodzi o jakąś tam zmienną fazę, czy też wcześniejsze otwieranie zaworu, tak jak było w pewnych silnikach Ferrari w latach sześćdziesiątych, gdzie specjalnie jeden z zaworów był przesunięty, aby osiągać efekty swirl w komorze spalania. Tutaj chodzi po prostu o to, że te zawory, te trzy zawory, jeden z nich jest po prostu pod innym kątem względem swoich kolegów i krzywka musi być po prostu przesunięta, aby w tym samym czasie te trzy zawory mogły się otworzyć. We wszystkich wersjach jeden osiem turbo mieliśmy do czynienia z hydraulicznymi popychaczami, także tutaj nawet widzicie, tutaj są takie kanaliki, jest to dostarczenie oleju do popychaczy hydraulicznych. Tak samo tutaj mamy takie malutkie popychacze hydrauliczne. Ja w swojej historii spotkałem się bardzo sporadycznie z tym, że takie popychacze potrafiły się zepsuć, czyli potrafiły nawet podpierać zawory i uciekało ciśnienie sprężania. Głowica pięciozaworowa to nie jest żadna nowość. Tego typu rozwiązania stosowane były już na początku zeszłego wieku, w pierwszych jakichś tam pojazdach samochodowych już pięć zaworów było stosowane. Po co w ogóle zwiększamy liczbę zaworów w głowicy? No, jest to podstawowe pytanie, ale trzeba je zadać, tutaj trzeba to wyjaśnić. Chodzi o przepływy, oczywiście przepływy powietrza i spalin, żeby jak najefektywniej działał silnik, ponieważ tak jak dobrze wiecie, to w głowicy tkwi moc silnika. Tak naprawdę, bo to głowica zapewnia przepływy do wymiany ładunku, czyli do napełnienia cylindra powietrzem, paliwem, następnie do wypróżnienia spalin z tego cylindra, żeby tłok mógł pracować, generować moc. I tak jak w osiemdziesiątym szóstym roku inżynierowie Audi zaprojektowali tę głowicę pięciozaworową, tak już w dzisiejszych czasach to rozwiązanie odeszło do lamusa. Inżynierowie Yamahy już w zeszłym wieku zrobili badania i zmierzyli, e, wpływ ilości zaworów w głowicy na potencjał działania takiej głowicy, czyli po prostu na umożliwienie jej przepływów. I na papierze głowica pięciozaworowa wypada najlepiej, natomiast wszystkie rozwiązania powyżej pięciu zaworów, czyli sześć zaworów, siedem, osiem zaworów na cylinder powodują, że taka głowica traci efektywność swojej pracy. E, tutaj posłużę się cytatem pana Ichiro Yody, inżyniera firmy Yamaha, że powyżej pewnej pojemności cylindra zastosowanie pięciu zaworów po prostu niweluje ten pozytywny efekt, jakie te zawory miałyby przynieść. To znaczy, że po prostu to nie ma sensu. Dlatego też prawdopodobnie w dzisiejszych czasach już nie stosujemy głowic pięciozaworowych. Przyczynił się do tego jeszcze jeden fakt.
Tutaj taki mały punkcik w tej głowicy. Mamy tu porównanie pięć zaworów, cztery zawory. Mamy teraz silniki z wtryskiem bezpośrednim i niestety na ten wtrysk bezpośredni trzeba było też zrobić w głowicy miejsce, co wykluczyło możliwość stosowania pięciu zaworów. Ale też jest jeszcze bardzo ważna sprawa. Od lat osiemdziesiątych trochę się zmieniło, zmieniła się technologia. Możemy lepiej badać przepływy spalin, przepływy powietrza w głowicy, co się dzieje w cylindrze i inżynierowie zbadali, że tak naprawdę kształt głowicy ma kluczowe znaczenie dla sprawności silnika i przy głowicy pięciozaworowej niestety ciężko jest zaplanować efektywne spalanie w takim cylindrze. Okazało się, że najskuteczniejsze, najbardziej efektywne są głowice czterozaworowe. Tam można sobie <laughs> zrobić wszystkie obliczenia i tak jak się przyjrzycie nowoczesnym głowicom, te <laughs> komory spalania nie są robione randomowo, tylko widać, że te wszystkie kształty w środku mają znaczenie. Prawdopodobnie to wszystko są czynniki, które spowodowały, że porzucono pięć zaworów w silnikach Audi Volkswagen. Mordeczki, dlaczego w ogóle powstał ten filmik na taki absurdalny temat jakichś pięciu zaworów w koncernie Audi Volkswagen, czy tam Seatach, Skodach, innych tam duperelach? Mordeczki, ponieważ to, co zrobił ten koncern, jest po prostu rewelacyjne. Wyobraźcie sobie, że żyjecie w latach dziewięćdziesiątych i chcecie kupić samochód marzeń. I chcielibyście na przykład mieć kombi z napędem na cztery koła z turbobenzyną. Proszę bardzo, macie Passata do wyboru, macie do wyboru Octavię. A może nie chcecie jednak turbobenzyny, tylko wolelibyście jeździć wolnossącą benzynką. Oczywiście ta sama konfiguracja, proszę bardzo, dostępna. A może chcielibyście turbodiezelka? Tak, proszę bardzo. Słuchajcie, w latach dziewięćdziesiątych i to trzeba Volkswagenowi oddać, naprawdę zrobili rewelacyjne samochody, rewelacyjne silniki, silniki jeden osiem turbo, no to po prostu jest bez komentarza, rewelacyjny potencjał do tuningu. Te silniki robi się na czterysta koni, pięćset koni, ile tam sobie chcecie, jeszcze alkoholu to można wlać. To Adrian mnie ostatnio namawia, żebym w Golfie tak zrobił. Zobaczymy. W każdym razie, słuchajcie, śmiejecie się z Volkswagena, śmiejecie się z Audi. Owszem, w dzisiejszych czasach ta marka troszeczkę podupadła, ale lata dziewięćdziesiąte trzeba dla nich oddać, bo naprawdę to, co zrobili w motoryzacji, czy chociażby te wielowahaczowe zawieszenia, które w roku dziewięćdziesiątym czwartym, kurde, to zostawiło konkurencję daleko w tyle. Także w tym filmiku chciałem po prostu podkreślić jeszcze jedną technologię Audi Volkswagena. Nie wiem, czy będzie coś następnego w tej serii filmików, czyli tam, gdzie Wam pokazywałem różne rozwiązania techniczne, czy będzie dalej coś z Volkswagena, może tym razem wrzucę coś innego, ale to miała być taka wisienka na torcie w temacie technicznych rozwiązań Audi Volkswagen. To już wszystko w dzisiejszym filmiku. Dzięki za oglądanie. Do zobaczyska w kolejnych filmikach. Narka!